Cześć! Dzisiaj pokażę Wam szybki przegląd z ostatnich trzech dni, co udało mi się kupić. A w zasadzie z dwóch, bo w środę nie kupiłam kompletnie nic. Zapraszam do oglądania. Rzeczy, które znalazłam, pokażę Wam w rzeczywistej kolejności, po prostu jak wpadały. Na samym początku t-shirt Isabel Marant z takim fajnym neonowym logo z przodu. Isabel ma kilka wad, jakieś takie delikatne odbarwienia, dlatego zastanawiam się, czy nie bawić się w tie-dye. Może będzie to fajne. Następnie były dwie chusty. Pierwsza to takie coś. Autorem jest Christian Fischbacher. O tej niestety nie wiem nic, poza tym, że jest jedwabna, ręcznie rolowana i bardzo ładna. Kolejna to takie cacuszko. Taka mega kolorowa chusta artystki Niki de Saint z dziewięćdziesiątego szóstego roku. I dwie pary vintage Rajstop Yves Saint Laurent. To też było we wtorek. Kompletnie nowe dwie pary, takie wzorzyste. I ostatnia, najmocniejsza rzecz w tym tygodniu. Dwurzędowa marynarka Gucci. A tu prawdziwe cacuszko. dziewięćdziesiąty szósty rok, Tom Ford, piękne logowane guziki, śliczna podszewka, też logowana. Tutaj widać metkę. Prezentuje się jak widać powyżej. Daj znać w komentarzu, czy znalazłeś w tym tygodniu coś ciekawego oraz czy podobają Ci się moje znaleziska. Jestem naprawdę tego ciekawa. I do zobaczenia!